Letnia noc w Krakowie paczniała jaśminem i nadzieją. Na scenie amfiteatru pod gołym niebem Maryla Rodowicz przygotowywała się do jednego z najważniejszych koncertów swojej kariery. osiemnaście tysięcy ludzi wypełniło każde miejsce, a ich głosy brzmiały jak morze oczekiwania. Za kulisami Maryla poprawiała swoją błyszczącą suknię i sprawdzała mikrofon po raz ostatni. Jej menedżer, Tomasz, nerwowo chodził w kółko. Nie wiedziała, że w pierwszym rzędzie, na specjalnym miejscu, siedział siedmioletni Kacper z rodzicami. Chłopiec był chudy jak patyk, jego wielkie brązowe oczy świeciły mimo choroby, która toczyła jego małe ciało od dwóch lat. Białaczka nie oszczędzała dziecięcej duszy, ale miłość do muzyki Maryli dawała mu siłę na każdy dzień. Kacper trzymał w dłoniach samodzielnie zrobiony plakat z napisem „Maryla, jesteś moją bohaterką”. Jego mama, Anna, wycierała łzy, obserwując, jak syn z trudem utrzymuje głowę prosto. Ojciec, Paweł, ściskał rękę żony, wiedząc, że to może być ostatni koncert, na który zabierają swojego chłopca. Doktor powiedział im wczoraj, że zostało bardzo mało czasu. Może tydzień, może dwa. Kacper jednak błagał, żeby zabrali go na koncert Maryli. To było jego największe marzenie. Gdy światła zgasły i pierwsze dźwięki muzyki wypełniły przestrzeń, tłum eksplodował radością. Maryla wyszła na scenę w blasku reflektorów, jej głos zabrzmiał jak srebro. Mój pierwszy dzień, jak każdy dzień, zaczyna się od ciebie. Kacper zamknął oczy i uśmiechnął się po raz pierwszy od tygodni. Jego rodzice patrzyli na niego z czułością i bólem jednocześnie. Maryla śpiewała piosenkę za piosenkę, jej energia zarażała całą publiczność. Ludzie śpiewali razem z nią, tańczyli, klaskali. Atmosfera była magiczna. Ale w połowie trzeciej piosenki stało się coś nieoczekiwanego. Anna zauważyła, że Kacper stał się bardzo blady i oddychał z trudem. Chłopiec próbował podnieść swój plakat, ale ręce mu drżały. To nie może się teraz dziać, pomyślała Anna z przerażeniem. Paweł natychmiast pochylił się nad synem. Kacper szeptał coś niewyraźnie, a jego oczy były pełne łez. Rodzice zrozumieli, że stan chłopca gwałtownie się pogarsza. Anna zaczęła panikować. Ludzie wokół zauważyli zamieszanie. Ktoś krzyknął o wezwanie pomocy medycznej. W tym momencie Maryla, która zawsze miała niezwykłą więź z publicznością, zauważyła poruszenie w pierwszym rzędzie. Przerwała śpiewanie w połowie zwrotki i podeszła bliżej krawędzi sceny. Co się dzieje? Zapytała przez mikrofon, jej głos był pełen troski. Tłum ucichł. osiemnaście tysięcy ludzi obróciło głowy w kierunku pierwszego rzędu, gdzie siedział mały Kacper z rodzicami. Anna, z łzami w oczach, podniosła się i krzyknęła. Moje dziecko bardzo choruje, to jego największe marzenie było cię zobaczyć. Maryla bez chwili wahania odłożyła mikrofon i zeszła ze sceny prosto do publiczności. Ochrona próbowała ją zatrzymać, ale ona machnęła ręką.
Całe osiemnaście tysięcy ludzi obserwowało w napięciu, jak ich ukochana artystka klęka przy siedmioletnim chłopcu. Kacper otworzył oczy i nie mógł uwierzyć, że jego idolka jest tak blisko. Maryla wzięła jego małą dłoń w swoje ręce i zapytała łagodnie. Jak masz na imię, skarbie? Kacper, szepnął chłopiec, jego głos był słaby, ale oczy świeciły szczęściem. To, co stało się potem, miało zmienić nie tylko życie małego Kacpra, ale także serca osiemnastu tysięcy świadków tej niezwykłej nocy. Maryla usiadła na podłodze obok Kacpra, nie dbając o swoją błyszczącą suknię. osiemnaście tysięcy ludzi obserwowało w całkowitej ciszy tę intymną scenę. Co lubisz najbardziej z moich piosenek, Kacperku? Zapytała delikatnie. Chłopiec z trudem podniósł swój samodzielny plakat. Jego ręce drżały, ale determinacja w oczach była niezłomna. Wszystkie, ale najbardziej niech żyje bal, śpiewam ją każdego dnia w szpitalu, szepnął Kacper. Anna załamała się. Paweł objął żonę, próbując powstrzymać własne łzy. Wokół nich ludzie wycierali oczy, dotknięci tym widokiem. Maryla poczuła, jak serce ściska jej się w piersi. Widziała dziesiątki chorych dzieci podczas swojej kariery, ale coś w oczach Kacpra było wyjątkowe. Ta mała dusza walczyła z chorobą z niezwykłą siłą. Nagle chłopiec zaczął kaszleć. Jego oddech stał się płytki i urywany. Anna panikuje. Paweł, on nie może, nie tutaj, nie teraz. Lekarz, który był na koncercie, przecisnął się przez tłum. Po szybkim badaniu pokiwał głową w kierunku rodziców. Jego mina mówiła wszystko, stan Kacpra był krytyczny. Maryla widziała terror w oczach rodziców. Wiedziała, że ten mały wojownik może nie dożyć końca nocy. Poczuła się bezradna, ale jednocześnie wiedziała, że musi coś zrobić. Chcesz, żebym zaśpiewała dla ciebie, Kacperku? Zapytała, głaszcząc jego czoło. Chłopiec skinął głową, jego oczy błyszczały mimo bólu. Maryla wstała i wzięła mikrofon. Jej głos drżał, gdy zwróciła się do publiczności. Przyjaciele, ten mały bohater potrzebuje naszej miłości. Zaśpiewamy wszyscy razem dla Kacpra. Zaczęła śpiewać Niech żyje bal a cappella. Jej głos był łagodny i pełen emocji. Po pierwszych słowach dołączyły tysiące głosów. Całe amfiteatrum śpiewało dla umierającego chłopca. Kacper uśmiechnął się przez łzy. Po raz pierwszy od miesięcy wyglądał na szczęśliwego dziecka, a nie na małego pacjenta. Ale gdy piosenka się skończyła, stan chłopca ponownie się pogorszył. Jego oddech stał się bardzo słaby. Anna krzyczała przez łzy.
Ratujcie mojego syna. Proszę. Tłum był poruszony. Ludzie płakali otwarcie. Maryla trzymała rękę Kacpra i czuła, jak życie powoli opuszcza jego małe ciało. W tym momencie stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Kacper, używając ostatnich sił, szepnął do Maryli. Czy, czy mogę zostać twoim aniołem, kiedy odejdę? Te słowa wstrząsnęły nie tylko Marylą, ale całą publicznością, która usłyszała je przez mikrofon. Maryla pocałowała czoło chłopca i powiedziała słowa, które miały zmienić wszystko. Maryla pocałowała czoło Kacpra i szepnęła mu do ucha. Kacperku, ty już jesteś aniołem. Ale jeszcze nie czas odchodzić. Mam dla ciebie niespodziankę. Chłopiec otworzył szeroko oczy, nie rozumiejąc, co ma na myśli. Maryla wstała i zwróciła się do publiczności. Jej głos przez mikrofon był pełen determinacji. Przyjaciele, ten mały wojownik walczy o życie. Ale walka nie kończy się tutaj, na tej scenie. Potrzebuje najlepszych lekarzy, najnowszego leczenia. Anna i Paweł patrzyli na nią ze zdumieniem. Dokąd zmierza ta rozmowa? Maryla kontynuowała. Znam profesora w Stanach Zjednoczonych, który specjalizuje się w leczeniu białaczki u dzieci. Jego metody dają osiemdziesiąt procent szans na wyzdrowienie. Tłum słuchał w całkowitej ciszy. Każde słowo artystki brzmiało jak obietnica nadziei. Ale... Anna próbowała coś powiedzieć, jednak Maryla delikatnie ją uspokoiła. Kacper poleci do Ameryki. Ja osobiście sfinansuję całe leczenie. Mój fundusz charytatywny pokryje wszystkie koszty, operacje, chemioterapię, rehabilitację. osiemnaście tysięcy ludzi wybuchnęło oklaskami. Ludzie krzyczeli, płakali ze szczęścia. Kacper, mimo słabości, uśmiechnął się szeroko. Anna upadła na kolana, szlochając. To niemożliwe, my nie mamy pieniędzy, nie możemy tego przyjąć. Maryla ujęła ręce rodziców. Miłość nie ma ceny. A ja kocham każde dziecko jak własne. Kacper, który leżał na rękach ojca, nagle powiedział słabym, ale wyraźnym głosem. Maryla, czy będziesz śpiewać dla mnie w szpitalu w Ameryce? Będę śpiewać dla ciebie każdego dnia, skarbie. Obiecuję. W tym momencie na scenę wbiegł zespół medyczny z karetką pogotowia. Szybko sprawdzili stan Kacpra i stwierdzili, że chłopiec jest stabilny, ale wymaga natychmiastowej hospitalizacji. Gdy wnosili go na noszach, Maryla szła obok i śpiewała mu do ucha jego ulubioną piosenkę. Cały tłum śpiewał razem z nią.
Przed wyjściem z amfiteatru Maryla zwróciła się jeszcze raz do publiczności. Jeśli wierzycie w siłę miłości, jeśli chcecie być częścią tej historii, zostańcie z nami. Subskrybujcie nasz kanał, bo będziemy pokazywać całą drogę Kacpra do wyzdrowienia. Razem możemy więcej. Ludzie krzyczeli słowa wsparcia. Wielu wyciągnęło telefony, żeby nagrywać ten historyczny moment. Karetka odjechała z Kacprem, jego rodzicami i Marylą. Ale osiemnaście tysięcy ludzi zostało na swoich miejscach, wstrząśniętych tym, czego byli świadkami. To była dopiero połowa nocy, która miała zmienić wszystko. Trzy dni później Kacper leżał w szpitalu dziecięcym w Krakowie, przygotowując się do lotu do Stanów Zjednoczonych. Maryla nie opuściła go ani na chwilę. W jego pokoju panowała niezwykła atmosfera. Setki kartek, rysunków i prezentów od ludzi z całej Polski wypełniały każdy kąt. Dziennikarze z całego kraju chcieli relacjonować tę historię. Kacperku, jutro lecimy do Ameryki, powiedziała Maryla, siedząc przy jego łóżku. Jesteś gotowy na wielką przygodę? Chłopiec, który przez ostatnie dni nabrał nieco sił, skinął głową energicznie. Czy tam też będą twoje piosenki grać? Tam będą grać najpiękniejsze piosenki na świecie, dźwięk twojego śmiechu, gdy będziesz wracał do zdrowia. Anna i Paweł siedzieli po drugiej stronie łóżka. Przez te trzy dni ich świat całkowicie się zmienił. Ludzie z całej Polski przysyłali pieniądze, listy wsparcia, zabawki dla Kacpra. Nagle do pokoju wszedł profesor Johnson z Ameryki, który specjalnie przyleciał do Polski, żeby osobiście zbadać chłopca. Po godzinnej konsultacji profesor oznajmił. Ten młody wojownik ma bardzo duże szanse. Jego organizm mimo choroby wykazuje niezwykłą siłę. W naszej klinice będziemy mogli rozpocząć eksperymentalne leczenie. Maryla ściskała rękę Kacpra, gdy nagle chłopiec zapytał. A co będzie z innymi chorymi dziećmi w Polsce? Czy one też mogą polecieć? Te słowa dotknęły wszystkich w pokoju. Siedmiolatek, walcząc o własne życie, myślał o innych. Maryla poczuła, że coś się w niej zmienia. Spojrzała na profesora. Ile dzieci moglibyśmy uratować rocznie w takiej klinice? Profesor Johnson pomyślał chwilę. W Polsce? Może dwieście, trzysta dzieci rocznie. Ale koszt byłby ogromny. Maryla wstała zdecydowanie. Zbuduję szpital w Polsce. Najnowocześniejszy ośrodek leczenia białaczki u dzieci w Europie Środkowej. Anna nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Maryla, to kosztowałoby miliony. Sprzedam wszystko, co mam.
Dom, samochody, biżuterię. Każdy grosz ze swoich koncertów przekażę na ten szpital. Kacper, słuchając tej rozmowy, nagle usiadł na łóżku z siłą, której nikt się nie spodziewał. A ja będę pierwszym pacjentem tego szpitala. I gdy wyzdrowieję, będę pomagał innym dzieciom. Profesor Johnson patrzył na tę scenę z niedowierzaniem. W swojej trzydziestoletniej karierze nie widział takiej determinacji i miłości. W tym momencie Maryla podjęła najważniejszą decyzję swojego życia. Decyzję, która miała wpłynąć na życie setek dzieci w Polsce. Ale prawdziwy test czekał jeszcze na Kacpra w Ameryce. Sześć miesięcy później, w najnowocześniejszej klinice onkologicznej w Houston, Kacper kończył ostatni cykl chemioterapii. Jego włosy zaczęły odrastać, policzki nabrały rumieńców, a w oczach znów pojawiła się dawna iskierka. Maryla była przy nim każdego dnia, śpiewając podczas trudnych momentów leczenia. Jej głos był dla chłopca największym lekarstwem na ból i strach. Kacperku, mam dla ciebie wspaniałą wiadomość, powiedział profesor Johnson, wchodząc do pokoju z szerokim uśmiechem. Chłopiec spojrzał na niego wyczekująco. Anna i Paweł trzymali się za ręce, bojąc się oddychać. Wszystkie badania są czyste. Białaczka całkowicie ustąpiła. Jesteś zdrowy. Pokój wypełnił się krzykami radości. Kacper skoczył z łóżka i objął Marylę tak mocno, jakby chciał się z nią nigdy nie rozstać. Znaczy to, że mogę wrócić do Polski i pomagać innym dzieciom? Zapytał podekscytowany. Tak, mój mały bohaterze. Wracamy do domu. Dwa tygodnie później na lotnisku w Krakowie czekały tysiące ludzi. Gdy Kacper wyszedł z samolotu, trzymając rękę Maryli, tłum eksplodował oklaskami i okrzykami radości. Chłopiec był zupełnie inny niż ten umierający siedmiolatek sprzed pół roku. Pełen energii, uśmiechnięty, zdrowy. Maryla podprowadziła go do mikrofonów. Przyjaciele, oto nasz mały wojownik. Ale nasza misja dopiero się zaczyna. Wskazała na wielki bejnę za sobą. Fundacja Kacpra oficjalnie otwiera pierwszy w Polsce specjalistyczny ośrodek leczenia białaczki dziecięcej. Tłum oszalał. Ludzie płakali ze szczęścia, krzyczeli, machali flagami. Kacper wziął mikrofon drżącymi z emocji rękami. Chcę podziękować wszystkim, którzy pomogli mi wyzdrowieć. Ale teraz chcę pomóc innym dzieciom, które są chore jak ja byłem. Jego głos był mocny i pewny. To już nie był przestraszony chłopiec, ale młody człowiek z misją. Maryla objęła go i powiedziała. Ten szpital będzie nazywał się Dom Nadziei imienia Kacpra.
I każde dziecko, które tam trafi, będzie miało taką samą szansę na nowe życie. Anna i Paweł stali w pierwszym rzędzie, obserwując swojego syna, który stał się symbolem nadziei dla tysięcy rodzin w Polsce. Kacper podszedł do rodziców i szepnął. Mamo, tato, teraz rozumiem, dlaczego musiałem przejść przez tę chorobę. Żeby pokazać innym, że można wygrać. W tym momencie profesor Johnson, który przyleciał specjalnie na otwarcie szpitala, oznajmił. Kacper będzie naszym najmłodszym ambasadorem. Będzie odwiedzał każde chore dziecko i dawał mu nadzieję. Chłopiec uśmiechnął się szeroko. To będzie najpiękniejsza praca na świecie. Pięć lat później Kacper, teraz dwunastolatek o jasnych oczach i pewnym uśmiechu, chodził korytarzami Domu Nadziei w białym kitlu z napisem Ambasador Nadziei. Jego włosy były gęste i ciemne, a na twarzy nie było już śladu po przebytej chorobie. W jego rękach trzymał gitarę, nauczył się grać specjalnie dla chorych dzieci. Cześć, jestem Kacper, powiedział do siedmioletniej Zosi, która właśnie rozpoczynała chemioterapię. Kiedyś też tu leżałem. A teraz gram dla dzieci takich jak ty. Dziewczynka spojrzała na niego wielkimi oczami. Naprawdę byłeś chory jak ja? Tak. I wiesz co? Maryla Rodowicz śpiewała dla mnie, gdy było mi bardzo źle. A teraz ja śpiewam dla ciebie. Zaczął grać Niech żyje bal, tę samą piosenkę, którą Maryla śpiewała dla niego tamtej pamiętnej nocy w amfiteatrze. W gabinecie dyrektora szpitala Maryla rozmawiała z rodzicami nowych pacjentów. Na ścianie wisiało zdjęcie z tamtego koncertu, ona klęcząca przy umierającym Kacprze. Dom Nadziei uratował już ponad osiemset dzieci. Dzięki najnowocześniejszemu sprzętowi i współpracy z klinikami z całego świata, dziewięćdziesiąt procent małych pacjentów całkowicie wyzdrowiało. Maryla, teraz czterdziestoletnia kobieta o siwiejących włosach, nie żałowała ani jednego grosza wydanego na ten projekt. Sprzedała rzeczywiście wszystko: luksusowy dom, samochody, biżuterię. Mieszkała teraz w skromnym mieszkanku przy szpitalu. Anna i Paweł, rodzice Kacpra, pracowali w szpitalu jako wolontariusze, pomagając innym rodzicom przejść przez ten trudny okres. Wieczorem, jak co dzień przez ostatnie pięć lat, Maryla i Kacper spotkali się w małej sali muzycznej szpitala. Razem śpiewali dla dzieci, które przygotowywały się do snu. Maryla, czy pamiętasz tamtą noc w amfiteatrze? Zapytał Kacper, strojąc gitarę. Pamiętam każdą sekundę, Kacperku. To była noc, która zmieniła nasze życie. A ja pamiętam, jak obiecałaś, że będziesz moim aniołem.
Teraz ty jesteś aniołem dla wszystkich dzieci tutaj. Maryla uśmiechnęła się, patrząc na chłopca, który stał się jej największą dumą. A ty stałeś się aniołem dla nich wszystkich. Tego wieczoru, gdy ostatnie dziecko zasnęło przy dźwięku ich wspólnej pieśni, Maryla spojrzała przez okno na gwiazdy. W sercu czuła spokój i spełnienie, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. osiemnaście tysięcy ludzi z tamtego koncertu zmieniło się w miliony serc na całym świecie, które wsparły Dom Nadziei. A wszystko zaczęło się od odwagi jednej kobiety, która przerwała koncert dla umierającego chłopca.